Witajcie drodzy subskrybenci, po znacznie dłuższej przerwie niż zazwyczaj postanowiłem, że nagram kolejny jakiś tam odcinek na YouTube'a, żeby było co obejrzeć, co wrzucić. Teraz tak, pogoda się zaczęła robić coraz cieplejsza, więc za bardzo już morsowanie powoli się mija z celem, bo woda się robi za ciepła. W związku z tym postanowiłem, że chociaż raz z ciekawości, że przejdę na zabieg krioterapeutyczny. Właśnie zmierzam na krioterapię. Zobaczymy, co to będzie, jaki będzie efekt. No, raczej jeden zabieg to jest za mało, żeby coś tam więcej osiągnąć. Ale z ciekawości podobno temperatury mogą sięgać tam do minus sto dziesięć, sto dwadzieścia, tak przeciętnie. Więc samej jestem po prostu ciekaw, jak mi się wejdzie do takiej tuby zimnego powietrza. Więc właśnie zmierzam. Jak się uda, jak nie będzie miał prowadzący to ten zabieg nic przeciwko, to trochę nagram. Pokażę wam, jak wygląda tuba. Zobaczymy, zobaczymy, może będzie fajnie. Także trzymajcie się ciepło. No, nagrywasz? O kurde.
No to jedziemy.
O, no. Ale na przykład wejście do wody jest trudniejsze.
Zdecydowanie.
Woda jednak tą wilgotność tam jest, wiadomo, tak wysoka, że to ten strzał. Także witajcie drodzy subskrybenci, dzisiaj nagrywamy z kliniki Krio, nie?
Cryospace Clinic.
No, także zabieg krioterapeutyczny. O, czuję się chłodek, no nie powiem, nie.
A to dopiero trzydzieści sekund za nami. Dwie i pół minuty do końca.
No, ale widzicie, dzisiaj zabieg regeneracyjny. Ciekawe, czy coś pomoże na ten, na ten mój ból, czy będę mniej czuł. Zobaczymy, zobaczymy.
Okej, robię pauzę.
Czuć zimno, nie powiem nie. O, się robi zimno, zwłaszcza przy, przy nogach. Faktycznie, przy nogach, przy plecach, przy rękach. Ale fajne uczucie. A polecam wam spróbować, z ciekawości chociażby.
Okej, po zabiegu krio zalecana jest aktywność fizyczna w tej przestrzeni aerobowej, także masz do wyboru orbitrek, rower stacjonarny bądź bieżnię mechaniczną, ale tam sobie ten trening przeprowadzimy, także, także za niedługo.
Jak uniwersalny żołnierz. O, ale super.